Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w aktualizacjach ze Star Stable. Słuchajcie, nie było mnie tydzień w domku. Teraz w tym tygodniu próbuję dojść do siebie, bo tydzień leżałam sobie w szpitalu. Nie miałam jak wam nic nagrać, nie miałam jak na nic wejść. Znaczy się miałam jak wejść na grę, tylko troszkę dziwnie mi się gra na tablecie, jeśli mam być szczera. Ale słuchajcie, wróciłam, lecimy dzisiaj z taką dużą aktualizacją, po prostu dwie aktualizacje, czyli z tego tygodnia i z tamtego tygodnia. Jeżeli o czymś zapomnę, to słuchajcie, mi piszcie jak najbardziej. W kolejnej aktualizacji to, słuchajcie, pokażę, jeżeli czegoś zapomnę. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco Was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej wielgachnej, słuchajcie, rodzinki. I dzisiaj lecimy, nie wiem czy lecimy po kolei, wydaje mi się, że najpierw polecimy tutaj, bo mamy konie, które powróciły do nas, a mianowicie wszystkie oto te pięknisie. Lecimy może od tej strony, czyli mamy Alrich, chyba tak to się czyta. Mamy ją za siedemset dziewiętnaście starcoinsów i nie mamy ograniczenia, mamy poziom pierwszy. I mamy bezczynność, wstęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał i mamy, słuchajcie, tutaj ruch specjalny. I w niemagicznej wygląda w ten oto sposób. Jest przeładny ten koń, mam wszystkie. Tu mamy Andrę. Mam nadzieję, że to się tak, słuchajcie, czyta. Naprawdę nie wiem, czy to tak się czyta. Ale dobra, jest za sześćset osiemdziesiąt dziewięć starcoinsów i ją również posiadam. Nie wiem, ją czy jego, trudno mi teraz powiedzieć. Ale tak, mamy bezczynność, wstęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał. I tutaj już nie mamy żadnego ruchu specjalnego, może dlatego jest troszeczkę tańszy. I tak wygląda w niemagicznej. I słuchajcie, jeżeli będę coś dziwnie przerywać, to przepraszam was, ale jak ja nie nagrywam tak z tydzień, półtora, to zapominam jak nagrywać. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, zwierzaczki, to tutaj nie powinnam mieć nic, bo mam wszystko. Tu mamy te nowe dwa. Ym, mam go. Piękny jest. I teraz tak, lecimy może tutaj. Te są chyba z tamtego roku. Nie, wróć. Te są z tamtego roku. Te są dwa lata temu. Ym, te są chyba trzy. Jakoś tak. A te są cztery. Ym, nie, ten i ten. Ten jest jeszcze starszy. Jeszcze starszy. Ale tak, mamy Lawernę. Uwielbiam tego konia. Jest za pięćset osiemdziesiąt dziewięć starcoinsów. Również nie mamy ograniczeń, bo mamy poziom pierwszy i mamy bezczynność. Wstęp, kłus, galop, V, szybki cwał. Tutaj już mamy ruch specjalny, czyli takiego kręciołka i w niemagicznej wygląda w ten oto sposób. Następnie mamy mojego jednego z ulubionych, czyli Neymain.
Czyli jest to po prostu aktualny koń galopującego. Jest za sześćset dziewiętnaście starcoinsów. Mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, V, szybki cwał i tutaj będzie ruch specjalny. On ma siedzenie. On ma chyba taki ruch, jak mają dzikie konie jorwiskie. I jeszcze jakieś konie mają ten ruch. A w niemagicznej, słuchajcie, wygląda tak, czy jest cały czarny. I słuchajcie, lecimy dalej. Tu mamy również piękne konie, czyli mam Das Grim. I mamy za pięćset pięćdziesiąt dziewięć starcoinsów. Również nie mamy żadnych ograniczeń. Mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, V i szybki cwał. I tutaj mamy dwa ruchy, bo tu będą te wiewiórcze skoki i będzie leżenie. I on jest na podstawie właśnie dzikich koni fryzyjskich. Co ja właśnie powiedziałam? Dzikich koni jorwickich. Przepraszam, no mówię, no ja już zapomniałam, jak się nagrywa. I mamy, słuchajcie, w niemagicznej formie wygląda tak. Następnie mamy tutaj tąp, tąphów, jakoś tak, czyli takiego kościaka. Nie wiem, czy słyszycie mojego psa, stwierdziła, że będzie teraz gadać cały czas. I tak, mamy bezczynność, step, kłus, galop, cwał, szybki cwał i mamy tutaj właśnie również ten westernowy spin. I w niemagicznej wygląda tak, jest też ładny. Jest za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć starcoinsów i również nie ma żadnych ograniczeń. Lecimy dalej, czyli mamy Songsorow. Jest też taki ładny. Nie wiem, ale powiem wam, że te halloweenowe są dość ładne. Ale dobra, lecimy, czyli mamy tak bezczynność, stęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał. I mamy tutaj właśnie również wiewiórcze skoki i będzie leżenie. Bo również jest na podstawie dzikich koni jorwickich. Już chciałam powiedzieć to samo. Jest za pięćset pięćdziesiąt dziewięć starcoinsów i również nie mamy ograniczeń, a w niemagicznej wygląda tak, jest przeładny. I tutaj mamy zeszłoroczne, czyli mamy śrubę i kalipsę. I śruba wygląda tak. Tutaj również nie mamy ograniczeń i jest za siedemset osiemdziesiąt dziewięć starcoinsów. I mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał i sztuczkę. Wydaje mi się, że jego powinniśmy inaczej w ogóle słyszeć. Tak bardziej mechanicznie, ale jakoś dziwnie nie. No i mamy, słuchajcie, w normalnej maści, znaczy w niemagicznej maści. Wygląda w ten sposób.
I mamy tutaj Kalipo, Kalipo, Kalipę, jakoś tak. Jest za siedemset osiemdziesiąt dziewięć starcoinsów, również nie mamy żadnych ograniczeń i jest to taki koń, em, wiecie jak jest na karuzelach. Mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał i tutaj również mamy sztuczkę, czyli takie brykanie. I w niemagicznej wygląda, słuchajcie, w ten oto sposób. I to już chyba wszystkie, jeżeli chodzi o konisie. I lecimy, słuchajcie, na dyniową farmę Jaspera, ponieważ tam również są konie, które zostały przeniesione właśnie z Halloween i mają być tam, jeśli dobrze przeczytałam, na stałe. I zobaczcie, o, są tutaj. Również ja mam. Mamy Pepitę, taką dynię, jest za czterysta czterdzieści dziewięć starcoinsów, również nie mamy żadnych ograniczeń. Mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, V, szybki cwał. One nie mają ruchu specjalnego i w normalnej wygląda w ten oto sposób. I tutaj mamy Wooder, czy jest za czterysta czterdzieści dziewięć starcoinsów, również nie mamy ograniczeń i mamy bezczynność, stęp, kłus, galop, V i szybki cwał i w niemagicznej wygląda w ten sposób. I one tutaj zostają na stałe. I z tego, co przeczytałam, to słuchajcie, właśnie Tompchów, czyli ten taki koń szkielet, co, co mówiłam, że jest pomiędzy Song Sorow i Dustgrimem, to słuchajcie, właśnie przechodzi... Co się stało? Nie! Ej, no nie! Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. Zacięła mi się gra. Jeżeli wam się ekran ładuje, gdzieś was transportuje, nie klikajcie nic, bo wam się postać zablokuje, tak jak mi, i musiałam na nowo wejść i wejść do, wyjść i wejść do gry. Niedobrze, nie fajnie, ale słuchajcie, lecimy. Teraz już nie wiem, na czym skończyłam. Nie pamiętam. Pamiętam, że mówiłam tutaj o y, koniach i dodatkowa informacja, ten oto piękniś jest ostatni raz właśnie tutaj. O, wezmę sobie włos. Znaczy końską sierść czy coś. Koński włos chyba to jest. Tak. Ym, I słuchajcie, on jest ostatni raz tutaj, ale on po, po tym zostanie gdzieś umieszczony na Jorwiku i będzie dalej dostępny. Teraz robią coś takiego. I słuchajcie, tak, lecimy teraz tu. Aktywuję sobie właśnie te wszystkie zagrywki, czyli mamy udręczony. Żywa dusza w tym okrutnym miejscu. Zły los. Porozmawiaj z uwięzioną duszą.
Być może ty jesteś tu z własnej woli i żyjesz, jednak ja nie miałem tyle szczęścia. Och, wciąż dręczą mnie wspomnienia z mego porwania. Wciąż pamiętam noc, gdy wyrwano mnie z mojego ciała i zaprowadzono do tego zapomnianego miejsca. Bo widzisz, nie zawsze taki byłem. Gdy jeszcze wdychałem jorwickie powietrze i chodziłem na własnych nogach, po jorwickiej ziemi galopujący Thompson jeździł po wyspie. Każdej jesieni powracał na Jorwik, wzbudzając wszędzie strach i rozsiewając zgniliznę. Jeśli ktoś go przypadkiem spotkał, musiał uciekać. Gdy został zaś złapany, cóż, widzisz, co się ze mną stało. Powinienem był się domyślić, gdy pojawiła się dziwna ta mgła. Powinienem był zacząć uciekać, gdy za plecami usłyszałem ten, ten kopyt. Nie miałem jednak nawet czasu, by się odwrócić, bo już mnie złapał. Niestety nie potrafiłem mu uciec, ale w tobie wyczułam coś innego, może ty i Ruby Blood będziecie na tyle odważni, by odmienić mój los. Być może to wam, mierzącym się z galopującym podczas jego łowów, uda się przeżyć, choć ja temu nie podołałem. Jeśli chcesz się dowiedzieć i spróbować szczęścia, podziel się z, tą, z tobą swoim wspomnieniem i ciężarem. Okej, czyli mają kilka, mając kilka okruchów duszy, będę w stanie odtworzyć wspomnienie ścigającego mnie galopującego Thompsona. Lecz tym razem będzie gonił ciebie, co ty na to? Tak, więc słuchajcie, to robimy. I dostaniemy to, ale jak złapie nas galopujący, to dostaniemy chyba cztery. Więc zawsze to coś, więc ja to jak najbardziej aktywuję. I dodatkowo, słuchajcie, aktywuję tutaj, bo zapewne ta już jest, przerażona wiedźma. Co to za miejsce, jak ja się tu... Liście przerażające, iście przerażające. Wiesz, że upiorna wiedźma przemierza Jorvik? Stanęła mi na drodze podczas moich podróży po lesie złotych liści. Nagle ogarnęła mnie ciemność, a nade mną zawisł cień. Ostatecznie nie udało mi się uciec przed pościgiem, a magia tej czarownicy mnie otoczyła. Po przebudzeniu okazało się, że jestem tutaj w twierdzy, a wiedźma uciekła w kierunku nieba. Gdy odlatywała na ziemię, spadł list. Upuściła go przypadkiem, a może chciała mnie do siebie zwabić. Możesz wziąć list, jeśli chcesz, ale uważaj, wiedźma z pewnością będzie próbowała znaleźć to, co do niej należy. Więc jak najbardziej to również, bo udamy się, słuchajcie, na Jorvik. I lecimy też tutaj do księgi. Słuchajcie, mam zrobiony kapelusz Leśna Wiedźma, mam zrobioną tunikę Leśna Wiedźma i spodenki Leśna Wiedźma i mam sandały. Jeżeli chodzi o rękawiczki, no to brakuje mi pachnącej mikstury, więc może udałoby mi się zrobić. Hmm. Jest tu jakaś pachnąca? Jest tutaj i jest tutaj. Więc zacznij ważyć. I tak, słuchajcie, robimy mikstury. Powiem tak, jedną znalazłam, yy, jeżeli chodzi o przepis, to jeden jest w Forcie Pinta. Jeden znalazłam w Valedale za domkiem Avalona, tam przy samym, słuchajcie, wodospadzie.
Już sobie zrobię te rękawiczki. O, właśnie tu, gdzie druidzi i drzewa, gdzie kru... Albo może poczytam wam. Czyli słuchajcie, po kolei. Ten pierwszy przepis z tego tekstu był, słuchajcie, tutaj w twierdzy, tam gdzie mamy właśnie ten taki ołtarzyk. Tutaj mieliśmy, słuchajcie, tutaj w forcie Pinta, ale jakby nad, w fortecy. Trzeba wejść w fortecę i tam nad właśnie jest to. Tutaj to mamy, słuchajcie, w, na szlaku, w jaskini, gdzie się skręca. Tutaj właśnie mieliśmy za domkiem Avalona, a tutaj mieliśmy, słuchajcie, w namiocie Idrisa. I dalej nie mam. Dalej nie mam, może znajdę, ale zrobimy, słuchajcie, rękawiczki. Jak znajdę resztę, to oczywiście wam powiem, gdzie znalazłam. I ogólnie udajemy się na Jorvik, więc słuchajcie, jak najbardziej. I teraz tak. Szczerze, to ja bym sobie tu wymieniła, bo zbieram jak najbardziej. Na, na razie zbieram, słuchajcie, ten tutaj zestaw, więc chciałabym ten czaprak. O. I w taki oto sposób mam tutaj do tego zestawu właśnie i idę sobie go schowam. I lecimy, słuchajcie, na Jorvik. Chyba było tu, tak. To było z zestawu. To nie ten zestaw? Nie, to jest tu. Dobrze. I tak, mamy, słuchajcie, tu, ja tu chciałam wam pokazać, jak widzicie, o, cały ten strój i mam rękawiczki. Więc wiedźmę mam, jeszcze został mi koń i dodatkowo, słuchajcie, tu wam w sumie pokażę. Przybliżę się konika, tak, nie ruszaj się może. Mam, słuchajcie, wstążki. Pierwszą wstążką mieliśmy kociołek, drugą wstążką mieliśmy kruka i teraz, słuchajcie, mam y, nagrobek, więc nie jest źle. A, i dodatkowo, słuchajcie, nagram filmik, pomimo tego, że sądzę, że już to jest tak troszkę niepotrzebne, to, słuchajcie, nagram filmik odnośnie jak właśnie wymienić sobie to wszystko na szlaku nawiedzonym, aby dostać zwierzaczki. Chociaż co roku już jest to samo tak naprawdę, więc yy, powiem wam szczerze, że to tak średnio jest, ale jeszcze zanim to, to jeszcze mamy tutaj u Kacper coś. Przedziwna wiadomość. Hej, jakiś Scott zostawił dla ciebie wiadomość, znasz go. Wysoki, nosi kapelusz, blady jak ściana. A na pierwszy rzut oka wygląda jak duch. Nie spodobało mu się to porównanie, podobno taką już ma cerę. Słuchajcie, wiem, o co tu chodzi. Nie będę wam tego pokazywać, bo słuchajcie, to było już w tamtym roku.
I tu chodzi o Scotta, który niby znalazł wilkołaka lub wampira. Jeśli dobrze pamiętam. Ja to sobie tu kliknę, ale póki co lecimy na Jorvik. Ja sobie pojadę tam na spokojnie, jeżeli któreś, czyli galopujący lub wiedźma by mnie dorwała, to słuchajcie, wam to jak najbardziej pokażę, a póki co lecę, słuchajcie, do stodoły Marleya. Okej, słuchajcie, jestem na farmie Marleya, lecimy tutaj teraz do stodoły Marleya i o co chodzi? Słuchajcie, z siódmego stycznia kucyk jorwicki generacji pierwszej wyruszy na emeryturę, więc jest to ostatnia rasa, która została. Więc lecimy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. czternaście maści aż jest? Ło, to akurat dużo i one są za sto pięćdziesiąt starcoinsów. Nie mamy żadnych, słuchajcie, ograniczeń i lecimy z animacją, czy mamy bezczynność, mamy stęp, us, galop, cwał, szybki cwał. One nie mają żadnych ruchów specjalnych ani nic takiego i lecimy po kolei. Mamy takiego, mamy takiego, ten jest ładny i ten, i ten. Mamy takiego, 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 takiego. Wydaje mi się, że to jest po prostu wszystkie maści, jakie mogą być i one właśnie odchodzą nam na emeryturkę, niestety. Troszkę jej szkoda i teraz to jest ostatnia rasa, która właśnie odchodzi. Nie ma już innych, że tak powiem. Wszystkie już inne wyruszyły. I słuchajcie, wydaje mi się, że zrobię tak, że ja poczekam, aż będę miała... No, ja cię kręcę. Ha! Ażem wykrakała. A miałam powiedzieć, że słuchajcie, poczekam, aż pojawi się galopująca albo wiedźma. Ym... Tak, poczekałam. Już mnie goni. Super. Mam nadzieję, że mnie nie, nie dorwie. U, dość długo jedzie nawet. No i mamy galopującego. Udało mi się, słuchajcie. Więc mam osiem. Jeszcze mi brakuje wiedźmy. Więc wydaje mi się, że widzimy się, jak ogarnę wiedźmę. I słuchajcie, jesteśmy na Półwyspie Południowego Kopyta, bo jak na złość wiedźma nie chciała mi się pojawić. A mamy trzy maści nowe. Halloweenowe. Szkoda, że nie ma ich w jednym miejscu, ale tak. Pierwsza maść to jest taka. Jest bardzo fajny. Nie mówcie, że nie, bo jest bardzo ładny. Jest za dziewięćset pięćdziesiąt starcoinsów. Mamy ograniczenie... O!
M. Mamy wiedźmę. Dzień dobry. Oj. Uciekam, uciekam. Ale to nawet dobrze, że ją mamy, ponieważ ja sobie pojadę w tą stronę i powinnam mieć, słuchajcie, tutaj drzewo. Właśnie pojedziemy do tego drzewa, bo jak już tak jedziemy, to jedziemy. No i co? Miałam osiem, a mam teraz czternaście. Więc słuchajcie, fajne, ale gdzie jedziemy? Jedziemy tutaj do drzewa, już przy okazji. I wrócimy się do tego konia i wam go jeszcze raz pokażę. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, jak dobrze czytałam, powinien być fragment księgi. Więc przy okazji akurat sobie zobaczę, czy tutaj jest i będziecie widzieć mniej więcej, że na pewno tu jest. Zobaczmy. O, zielone tema? To akurat ciekawe. Jest, zobaczcie, jest. Dobra, mam to. No to więc teraz wracamy szybko do konia. Opowiem wam o nim i lecimy do kolejnych dwóch maści. Jedna jest wy. Wy. Czemu ja zawsze mówię wy? Jest jedna na Półwyspie Południowego Kopyta, czyli jesteśmy tutaj. Jest druga na y, posterunku Sekwoi oraz trzeci jest w średniowiecznym obozie. Jeden mi się tak podoba, słuchajcie, że ja go na pewno kupię. Nawet chyba... Oj, jeszcze tykłam mikrofon z ekscytacji. E, wydaje mi się, że ja go jeszcze nawet teraz kupię. Na tym filmiku, na tej aktualizacji, bo jest tak ładny, jak ja go zobaczyłam, to ja po prostu mówię, że ja go chcę. I udamy się, słuchajcie, po tych konisiach i jeszcze udamy się do twierdzy, ponieważ tam, słuchajcie, jest jeszcze um, nowy sklep, który się pojawił. Teraz dopiero doczytałam. Y, I mamy parę nowych rzeczy. Więc jak najbardziej, słuchajcie, będę na nie patrzeć. Więc lecimy jeszcze raz do ciebie. Dzień dobry. Czy mamy Criollo? Jest bezczynność, stęp, pus, galop, cwał i szybki cwał. Mamy tutaj inochód oraz mamy, słuchajcie, tutaj podwójny obrót. Jest taki ładny ten koń, naprawdę podobają mi się te halloweenowe. Nawet chyba w tamtym roku kupowałam jednego, tylko nie pamiętam, co to była już za maść. Ale dobra, lecimy dalej. Wydaje mi się, że lecimy do średniowiecznego obozu. Czyli lecimy tu i gdzieś tutaj powinno być. Tak, mamy to. I jesteśmy i w średniowiecznym ob- obozie. Jest mój ulubieniec właśnie.
Czyli tu. Znaczy to nie jest przepiękny koń. Jest przepiękny. Jest, to jest sportowy koń fryzyjski i ja go, słuchajcie, kupuję. Mamy tutaj poziom dziewiąty ograniczenie, ale mamy tak, bezczynność, wstęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał, ruch specjalny oraz mamy, słuchajcie, sztuczkę i jak najbardziej spersonalizuj i kup i słuchajcie, zaraz się widzimy, jak nadam mu imię. I słuchajcie, będzie to dorosła klacz i będzie miała na imię Dark Moon, czyli ciemny księżyc. Jest tak ładny ten koń. Kup konia i słuchajcie, lecimy z animacją. Jest przepiękny. I nie mówcie, że nie. To jest tak ładnie zrobione, jeszcze jak mu tu przechodzi ta grzywa, no po prostu prze, prze, przepiękny. Ale na razie wyślij do stajni. I słuchajcie, lecimy dalej, a mianowicie do posterunku Sekwoi. Bo muszę teraz to znaleźć. Tu. Mamy posterunek Sekwoi i lecimy, słuchajcie, do ostatniego konisia. A potem wracamy już na spokojnie do twierdzy galopującego. Dobra, i on jest gdzieś, słuchajcie, tutaj. To jest ten. No czyż on też nie jest przepiękny? Jest za dziewięćset siedemdziesiąt pięć starcoinsów. Również mamy tutaj ograniczenie, czyli poziom dziewiąty. No i mamy bezczynność, wstęp, kłus, galop, V, szybki cwał i wiewiórcze skoki. I jest przepiękny i mamy jeszcze to właśnie leżenie. Są przepiękne te konie. Również to jest jedna z moich ulubionych maści, jeśli dobrze pamiętam. Może nie, że jeśli dobrze pamiętam, tylko że większość tych koni mam. Ale nie, jednak nie mam wszystkich. Jak widzicie, mam cztery. Ale tego chyba też potem zakupię, tak mi się wydaje. Ale jest przeładny. No ale dobra, słuchajcie, wracamy do twierdzy galopującego. No i słuchajcie, jesteśmy i lecę od razu na te sklepy. Czyli tak. Ten już był. Tu brakuje dwóch tych, ale nawet nie będę ich kupować. Teraz tak. Tu ten też był. Jak najbardziej. Tutaj mamy wymianę i tutaj mamy nowości. A mianowicie mamy taki fioletowy cały zestaw oraz taki czarny. O, mamy takie kwiatuszki, patrzcie.
Nie pokazuje mi? A nie, tu. Takie malutkie kwiatuszki. O, i ten wieniec jest przeładny. Znaczy wianek, nie wieniec. To jest chyba to. Jeszcze powinien być sklep z klasykami. Czy ja czegoś tu nie widzę? Może to jest tu. Tak. Mamy tutaj sklep z klasykami. I zobaczmy, czy ja czegoś nie mam. O, widzicie, nie mam na przykład tego zestawu. On mi się wcale nie podobał. Zacznijmy od podstaw. O, tu mam taki. Ten mi się podobał, ale stwierdziłam, że jednak nie będę go kupować. O, i tu mam na przykład ten, ale nie mam stroju, więc fajnie. Może uda mi się troszkę, słuchajcie, rzeczy pozbierać. I dodatkowo sobie może stanę tu po prostu. O, cofnę sobie. Pip, pip, pip. O, tu sobie cofnę. Słuchajcie, jeszcze na koniec już powiem wam o pakietach, bo mamy pakiety. I słuchajcie, mamy parę pakietów. One są do dwudziestego dziewiątego października do godziny dziewiątej. I tak, pierwszy pakiet jest za sto dziewięć złotych. Mamy w nim sześć i pół tysiąca starcoinsów, strój dla jeźdźca i dla konia. Aha, na tej zasadzie, dobra. Musiałam, słuchajcie, troszkę poczytać, wolę sprawdzić. Czyli mamy tak, dwa stroje dla jeźdźca oraz dwa stroje dla konia, plus w tym zestawie, słuchajcie, macie konia. Z tego co widzę, więc fajnie. Fajnie, że robią teraz takie zestawy. Nie powiem, że nie, ciekawie to wygląda. No ale dobra, lecimy dalej. I mamy tak, za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy dwa stroje dla konia i dwa stroje dla jeźdźca, plus pięć tysięcy starcoinsów. Następnie mamy tylko zestaw dla konia i dla jeźdźca, ale tylko jeden, za sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. A potem za czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć mamy tylko zestaw dla konia i tysiąc starcoinsów. A zapomniałam powiedzieć, w tamtym mamy dwa tysiące starcoinsów. I słuchajcie, tak to w sumie wygląda cała aktualizacja. Jednakże ja wiem, nie pokazałam wam historii galopującego. Spokojnie, mam plan, że nagram osobno cały film od początku do końca historię galopującego. Więc czekajcie, nie wiem kiedy będzie, szczerze. Wydaje mi się, że dopiero gdzieś już tak w przyszłym tygodniu, pod koniec, może po aktualizacji ostatniej, aby już było pewne, że to już wszystko, że tak powiem. Więc wtedy na pewno się pojawi. Ale tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco Was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej wielgachnej już rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!